W naszym scenariuszu będziemy rozmawiać o logowaniu i powszechne wymagania w wielu aplikacjach to rejestrowanie i logowanie ważnych informacji. I możemy rejestrować informacje pomocne w rozwiązywaniu błędów. Więc jeśli w naszej aplikacji wystąpi błąd, no to zespół pomocy technicznej może sobie przejrzeć taki dziennik błędów w celu ustalenia bieżącego stanu aplikacji i działania systemu po wystąpieniu takiego problemu, takiego błędu. Możemy również rejestrować informacje dla celów bezpieczeństwa, a administratorzy systemu będą mogli określić, kto i co zrobił i kiedy zrobił, na przykład kto zmodyfikował adres wysyłki dla konkretnego zamówienia, dla konkretnego klienta. Możemy także rejestrować informacje do analizy danych, które funkcje systemu są najczęściej używane w naszej aplikacji, z jakimi funkcjami użytkownicy naszej aplikacji mają jakieś problemy. Istnieje wiele różnych sposobów na budowanie logowania do aplikacji, w tym można również kupować produkty firm trzecich. My jednak dla naszych celów stworzymy nasz własny mechanizm logowania. Chcemy, aby każda klasa, którą mamy, klasa NC, czy to klient, czy to produkt, czy to zamówienie, żeby ta klasa sama określiła, jakie informacje powinny być rejestrowane. Następnie możemy utworzyć klasę usługa logowanie w komponencie common i ta usługa zapisuje informacje uzyskane z każdej z tych klas do pliku dziennika. I kluczem jest tutaj to, że chcemy, aby każda klasa była odpowiedzialna za definiowanie tego, co ona chce zalogować do tego pliku. Dodajmy więc metodę logowania do naszej klasy klienta i do naszej klasy produktu. Przejdźmy teraz do VisualStudio. Przeszliśmy teraz do VisualStudio. Mamy otwartą klasę naszego klienta. Przewińmy ją na sam dół. Tutaj kończą się nasze metody i tutaj dodamy do tej klasy klienta teraz metodę logowania. Metoda logowania będzie oczywiście publiczna, będzie zwracać oczywiście string, będzie nazywać się log i tutaj będzie ciało tej metody. I teraz zadeklarujemy sobie zmienną log i tutaj będziemy chcieli zalogować takie informacje jak client ID, I teraz będziemy łączyć ciągi, co będziemy chcieli jeszcze zalogować. Dodamy sobie imię, nazwisko, też będziemy chcieli zalogować. Następnie do imienia, nazwiska dodamy sobie spację i teraz będziemy chcieli zalogować powiedzmy e-mail. Tylko damy sobie opis, że to jest e-mail i będziemy chcieli zalogować e-mail. Dołączymy spację i będziemy chcieli zalogować status. Tak, to jest oczywiście ciąg tekstowy, dwukropek i teraz będziemy dodawać informację o tym statusie. To jest stan obiektu i oczywiście tu string i na końcu średnik. I to są informacje, które będziemy chcieli zalogować. Możemy sobie to sformatować wszystko do nowych linii w ten sposób. Wtedy może to będzie troszkę lepiej czytelne. No i teraz będziemy zwracać, czyli return. Będziemy zwracać ten log. I to wszystko. Mamy skończoną metodę logowania. I ta metoda logowania tworzy ciąg informacji, które chcemy zalogować, które będą przez tą metodę rejestrowane. Możemy chcieć jakieś dodatkowe informacje w dzienniku, ale nam wystarczy to, co tutaj wprowadziliśmy. To daje nam punkt wyjścia. Zapiszmy to i teraz możemy sobie skopiować te informacje i otworzyć klasę produkt i w klasie produkt również na końcu dodamy metodę logowania. Oczywiście ta metoda logowania nie będzie logować tych danych, będzie logować inne dane. Będzie logować produkt ID, będzie logować nazwę produktu i będzie logować nie e-mail, tylko opis, tak? Opis i może logować również status, bo te informacje ma. No i na końcu zwraca tą informację. I teraz zarówno klasa klienta, jak i klasa produktu zidentyfikowała informacje, które chce uwzględnić w dzienniku, które chce zalogować. No i następnie potrzebujemy usługi, która faktycznie zapisze te informacje z dziennika do pliku. Stwórzmy zatem klasę usługi rejestrowania w komponencie Common. Klasę produktu zapisujemy, klikamy prawym przyciskiem na projekcie Common i wybieramy opcję Dodaj nową klasę i nazwiemy naszą klasę Usługa Logowanie.
I klikamy dodaj. VisualStudio dodał nam klasę usługa logowanie. Oczywiście chcemy, aby nasza klasa była publiczna, aby była dostępna dla innych komponentów. I teraz w tej klasie chcemy stworzyć metodę o nazwie pisz do pliku i chcemy, aby ta metoda była publiczna. Publiczna. Chcemy, aby ta metoda była statyczna, aby można było wywołać tę metodę bez tworzenia instancji klasy. No i w tej chwili nic nie będzie zwracać, czyli będzie zwracać void. No i nazwiemy tą metodę pisz do pliku. I to wszystko. I do tej metody prześlemy listę wszystkich obiektów, które muszą być zalogowane. I może chcemy rejestrować tylko zmienione instancje lub wszystkie instancje, które są tworzone. Niezależnie od tego, w obu tych przypadkach musimy przekazać tę listę obiektów do tej metody. Więc utwórzmy listę, że chcemy przekazać. Czyli tutaj chcemy przekazać listę. No a teraz listę, ale czego? Nie możemy zdefiniować listy produktów, ponieważ może ona zawierać klientów. Nie możemy utworzyć listy klientów, ponieważ może ona zawierać produkty. No to może po prostu object możemy przekazać jako object listę obiektów, ponieważ może to być klient lub może to być produkt, a my nazwiemy listę zmienione elementy, na przykład zmienione elementy. I w tym momencie sygnatura naszej metody jest już gotowa. Przekazujemy listę obiektów, abyśmy mogli umieścić cokolwiek na tej liście. I teraz w tej metodzie będziemy chcieli przejść przez każdy element tej listy i wywołać jego metodę logowania. I następnie możemy zapisać wynik w pliku. Dlatego użyjemy tutaj pętli for each i będziemy chcieli przechodzić przez te wszystkie elementy, które dostajemy, zmienione elementy, i to będzie element. I będziemy pobierać pojedynczy element z tych wszystkich elementów. I to, co chcemy teraz zrobić z każdym z tych elementów, to zapisać go do pliku. Ale żeby zachować rzeczy proste, na potrzeby tego demo, to po prostu wypiszemy na konsolę, czyli użyjemy snippetu CW, dwa razy tab i mamy zapis na konsolę i na konsolę będziemy zapisywać element I kropka. I kiedy wpisujemy kropkę, zauważamy listę członków. Rozpoznajecie tych członków? To są członkowie typu object. Equals, getHashCode, getType, toString. Co ma tutaj sens? No bo ponieważ nasz element jest typu object. Object, no bo listę przekazujemy tutaj, zdefiniowaliśmy, że przekazujemy listę obiektów. Więc tutaj nie mamy dostępu do metod logowania, do metody log. Metody logowania są w rzeczywistości częścią niejawnego interfejsu naszych klas, czy to klasy produkt, czy to klasy klient. Jak więc możemy wywołać metodę log? Cóż, możemy spróbować rzutowania klienta, więc możemy powiedzieć i tutaj zrobić coś takiego, zadeklarować sobie zmienną var klient element i możemy ten element zrzutować na klienta. No ale widzimy teraz, tutaj pojawia się błąd. Dostaliśmy błąd, że nazwa typu nie została znaleziona. To nie działa. Więc dlaczego? Ponieważ składnik common, czyli nasza usługa logowania, która jest komponentem common, nie ma odniesienia do komponentu warstwy biznesowej, do klienta, więc nie wie nic o klasie klienta. I czy możemy teraz po prostu ustawić to odniesienie? Dodać odniesienie tutaj, żeby było odniesienie do naszej warstwy biznesowej, kaczorek business layer? No nie możemy, ponieważ nasza warstwa biznesowa, tutaj nasz komponent kaczorek business layer ma już odniesienie do common. Ma. A skoro on ma, no to jeśli common spróbuje ustawić, tutaj spróbujemy ustawić odniesienie do kaczorek business layer, no to będziemy mieli coś, co nazywa się odwołaniem cyklicznym, bo jeden komponent się odwołuje do drugiego, a drugi do pierwszego. I takie odwołanie cykliczne jest niepoprawne. Ale nawet gdybyśmy mogli ustawić to odniesienie, to ta technika i tak nie jest dobrym pomysłem, bo za każdym razem, gdy dodawaliśmy klasę, musielibyśmy powrócić do tej metody i dodać tutaj rzutowanie, aby ją wypróbować. To nie jest dobre rozwiązanie. Pozbędźmy się tego rzutowania, pozbywamy się tego rzutowania, a tutaj ten kod na razie sobie zakomentujemy, dopóki nie dowiemy się, co z tym zrobić. Musi być lepszy sposób, żeby sobie z tym poradzić. I co jeśli stworzymy interfejs? Możemy wtedy zaimplementować ten interfejs w każdej klasie, a następnie uzyskać dostęp do każdej instancji za pomocą tego interfejsu. I to wydaje się rozwiązać nasz problem. Spróbujmy to zrealizować. Zdefiniujemy sobie teraz taki interfejs. Interfejs jest zwykle tworzony w osobnym pliku, podobnym do klasy. Zdefiniujmy teraz interfejs jako część projektu, oczywiście projektu Common, aby mógł być używany przez dowolny komponent lub dowolną aplikację. Klikamy prawym przyciskiem myszy na projekcie Common i dodajemy nowy element. Dodaj nowy element i wybieramy interfejs i nadajemy interfejsowi dobrą nazwę. Zgodnie z konwencją interfejs zaczyna się od litery I, dużej litery I, a następnie celu, w jakim jest tworzony, więc nazwiemy go iLogowanie. iLogowanie i klikamy dodaj. W tym momencie mamy więc nasz interfejs. Oczywiście pierwszą rzeczą standardowo, którą chcemy zrobić, to jest upublicznienie naszego interfejsu, ponieważ chcemy, aby jakakolwiek inna klasa lub komponent mógł odwoływać się do niego. Interfejsy mogą wówczas zawierać właściwości, metody, zdarzenia lub indeksatory. Chcemy tylko jednej metody w naszym interfejsie i chcemy nazwać ją log, czyli dodajemy sobie teraz naszą metodę, którą chcemy mieć w interfejsie. Nasza metoda ma zwracać string i będzie się nazywać log. I to wszystko. Metoda log zwraca ciąg znaków zawierający informacje do zalogowania. Możemy dodać dowolną liczbę innych członków tutaj, ale metoda log jest jedyną, której my potrzebujemy, także nic więcej tutaj nie będziemy dodawać. Możemy usunąć zbędne usingi i zapisać nasz interfejs. Członkowie interfejsu nie wymagają modyfikatora dostępu, więc nie zdefiniowałem go tutaj. Członkowie interfejsu są automatycznie publiczni i zauważ, że interfejs nie zapewnia żadnej implementacji. Nie zamierzamy tutaj pisać żadnego kodu. Interfejsy definiują tylko listę członków, a nie ich implementację. I teraz przejdźmy do klasy klienta i zaimplementujmy nasz interfejs. Możemy zaimplementować interfejs iLogowanie, dodając interfejs do podpisu klasy po dwukropku. Przypomnijmy, że klasa bazowa jest klasą podstawową, z której dziedziczy klasa klienta. Możesz dodać interfejs przed lub po klasie bazowej. Upewnij się, że oba są po dwukropku i że są oddzielone przecinkami, więc możemy dodać ten interfejs na końcu i dodajmy go. I tutaj dodajemy iLogowanie.
Dodałem iLogowanie, musimy jeszcze dodać namespace i teraz powinniśmy zaimplementować wszystkie właściwości i metody w tym interfejsie iLogowanie. Zdefiniowany interfejs iLogowanie ma tylko jedną metodę, metodę log. Jeśli spojrzymy na dół naszej klasy klienta, no to my tutaj już mamy zaimplementowaną metodę log, która jest publiczna i która zwraca string, no i nazywa się log. Więc skończyliśmy tutaj. Nie musimy tutaj już nic więcej robić. Możemy to zapisać i możemy przejść do klasy produkt. I w klasie produkt również możemy zaimplementować interfejs iLogowanie. I widzimy, że w klasie produktu już mamy namespace common, nie musimy go dodawać, no bo tutaj korzystamy z klasy obsługa stringa, która jest również w komponencie common. Tutaj korzystaliśmy wstaw spację. No i tutaj w naszej klasie produktu również powinniśmy zaimplementować wszystkie metody naszego interfejsu iLogowanie, czyli metodę log. Ale jak sobie przejdziemy na dół, no to tutaj już tą metodę log również mamy. Jest ona publiczna, zwraca string i nazywa się log. Tak więc tutaj również jest wszystko gotowe. Ale co by było, jeśli nie mamy jeszcze metody logowania w klasie? Zobaczmy, jakby to wyglądało, gdybyśmy zaimplementowali interfejs iLogowanie w klasie, która nie ma jeszcze metody log. Zapiszmy naszą klasę produktu i otwórzmy teraz klasę zamówienie. Tutaj nie dodawaliśmy jeszcze metody log, nie ma takiej metody. Zaimplementujmy tutaj nasz interfejs iLogowanie. Oczywiście otrzymaliśmy wskazówkę dotyczącą błędu, ponieważ tu brakuje usingu do common. Musimy go dodać. Dodajemy, ale zauważ, że nadal mamy tutaj pokazany błąd i teraz mamy wskazówkę, że trzeba zaimplementować interfejs. No to możemy użyć tego menu i nacisnąć tutaj, wybrać implementuj interfejs. I w tym momencie VisualStudio dodał nam na końcu szkielet metody log, która jest niezaimplementowana, a my sobie ją teraz możemy zaimplementować. No to zaimplementujemy sobie ją. Będziemy tutaj tworzyć nasz log. Mamy zmienną log i tutaj będziemy chcieli logować zamówienie, zamówienie ID, tak? Do tego zamówienia będziemy chcieli dokleić, powiedzmy, informację o dacie zamówienia.
Data i tutaj sobie będziemy doklejać informację data zamówienia, value date i doklejamy odstęp i będziemy chcieli jeszcze dokleić, powiedzmy, status. No i tutaj będziemy doklejać informację o statusie, czyli stan obiektu i tutaj to string i na końcu średnik. No i oczywiście zwracamy ten log i to wszystko. Mamy zaimplementowaną metodę logowania. I teraz widzimy, nie ma żadnych błędów. I w tym momencie w naszej aplikacji mamy wiele klas korzystających z interfejsu iLogowanie. Mamy klasę produkt, która korzysta z interfejsu iLogowanie, mamy klasę klienta, która korzysta z interfejsu iLogowanie i mamy klasę zamówienie, która również korzysta z interfejsu iLogowanie. I teraz możemy naprawić usługę logowania, którą rozpoczęliśmy wcześniej, wykorzystując polimorfizm oparty na interfejsie. I mamy tutaj otwartą naszą klasę usługa logowanie i teraz przyjrzyjmy się jej. Kiedy ostatni raz opuściliśmy tę klasę, zdefiniowaliśmy listę zmienione elementy, które zamierzaliśmy rejestrować tutaj w tej pętli. Te elementy mogą zawierać instancje czy to klientów lub produktów, czy nawet zamówień, lub mogą implementować instancje pozycji zamówień nawet. Dlatego pierwotnie zadeklarowaliśmy listę jako listę obiektów, lista od object, abyśmy mogli umieścić tutaj na tej liście zarówno klasę klientów, jak i produkty, jak i zamówienia na tej liście. Ale teraz, gdy nasze klasy implementują interfejs iLogowanie, no to możemy użyć interfejsu do uzyskania dostępu do obiektów za pośrednictwem tego interfejsu. Więc teraz zamiast mieć tu listę obiektów, lista od object, możemy teraz tutaj zrobić listę od iLogowanie. I to pozwala nam uzyskać dostęp do dowolnych pozycji za pośrednictwem interfejsu iLogowanie. I teraz, kiedy to zrobimy, gdy patrzymy na nasz element, to widzimy, element jest teraz typu iLogowanie. Zobaczmy więc, co się stanie, gdy wpiszemy kropkę. Odkomentujmy to. I teraz jak wpisujemy kropkę, widzimy, mamy dostęp do metody log. Możemy użyć metody logowania. I teraz niezależnie, czy tym elementem na naszej liście, który dostaniemy, będziemy tu pobierać, tutaj dostajemy listę elementów, które implementują interfejs iLogowanie. I tu teraz pobieramy ten element i teraz niezależnie, czy ten element to będzie klient, czy to będzie produkt, czy to będzie zamówienie, no to na tym elemencie będziemy mogli wywołać metodę log. No bo każdy ten element, który tutaj dostajemy, implementuje ten interfejs, czyli musi mieć tą metodę zaimplementowaną, metodę log. No i teraz możemy to tak zrealizować. Teraz nasz uogólniony kod logowania nie musi wiedzieć nic o żadnej z klas obiektów biznesowych. Wymaga on po prostu, aby dowolny obiekt biznesowy, który chce wykonać logowanie, miał zaimplementowany interfejs iLogowanie. Jeśli tak, no to nasza usługa logowanie zapewni dla niej logowanie. I teraz zastanów się, jakie użyteczne byłoby to w jakimkolwiek wspólnym kodzie. Na przykład można zbudować usługę poczty e-mail, która pozwoli każdej klasie zdefiniować temat i treść wiadomości e-mail za pośrednictwem interfejsu e-mail. I za każdym razem, gdy chcesz zdefiniować usługę dla innych klas aplikacji, możesz zdefiniować interfejs, a każda klasa, która chce uczestniczyć w tej usłudze, implementuje ten interfejs. Wypróbujmy tę usługę logowania za pomocą automatycznego testu kodu. Ten tutorial, który właśnie zobaczyłeś, to jest część mojego pełnego kursu C# Podstawy Programowania Obiektowego, który znajdziesz teraz na devhobby w promocyjnej cenie. Nie przegap okazji, aby zgłębić temat. Zapraszam.